I powiedział mi, nie martw się, ja przy boku jestem, ja przy boku jestem. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł, pełen smutku tak rzekł, powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już twoich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich, powiedz ludziom, że kocham
O Jezu.
Więcej niż tysiąc słów, nie?
że się o nich wciąż.
Moi drodzy, bardzo Was pozdrawiam. Tym razem nagrywamy prawie na początku naszego dnia. No idziemy taki odcinek jedenaście kilometrów bez przerwy. To dlatego, że jak widzimy, deszczowy outfit, zaczął padać deszcz, więc mamy zmianę, nie będzie mszy w lesie, jak to zawsze było, ale zawsze dostosowujemy się do warunków pogodowych. Msza będzie w kościele, na którą właśnie idziemy. Jeszcze rano nam tuby przestały działać, więc taki dzień zaczynamy troszkę nie, niełatwo, ale już powoli się rozkręcamy. Dzisiaj za nami kolejny taki dzień też wymagający, te odcinki nie są łatwe, ale myślę, że na pewno wasza modlitwa i nasza modlitwa będzie dodawała nam skrzydeł. Dzisiaj przeżywamy dzień modlitw o nowe liczne powołania kapłańskie. Wiemy, że to jest bardzo ważna intencja dla nas, dlatego bardzo was proszę też o modlitwę w tej intencji dzisiaj. Łączcie się razem z nami. Przypominamy o tym, że w Grodzisku trwa duchowe pielgrzymowanie, w którym można uczestniczyć, a także oczywiście towarzyszcie nam na naszej stronie internetowej, na naszym Facebooku właśnie, gdzie też codziennie wrzucamy relacje, gdzie codziennie trafiają zdjęcia z trasy. Bardzo oczywiście zapraszamy, kto może, aby do nas dotarł, aby właśnie towarzyszyć dalej w naszym pielgrzymowaniu, bo z dnia na dzień jest nas coraz więcej, co jest też dla nas ogromną radością. Więc pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, a mam nadzieję najlepiej do spotkania na trasie.